Promotor M M A na Podlasiu z Unii Sportu Walki M Białystok, Lech Gorczak. Lech, kolejna gala, kolejne wydarzenie w świecie sportu walki w Białymstoku. No i na początek zapytam Cię frekwencyjnie, jesteś zadowolony z tego, co było, bo niedziela nie kojarzy się ze sportami walki.
No tak, my z doświadczenia wiemy, że niedziela czasami na tego rodzaju eventy nie była trafia-, trafiana u niektórych promotorów. Niemniej jednak tutaj tak jakby zaprocentowało nasze doświadczenie. Zdecydowaliśmy się na takie ryzyko, ale to ryzyko było po prostu podyktowane tym, że mieliśmy po prostu tak halę dostępną w takim terminie, jak również telewizja T V P trzy Białystok zaproponowała taki termin, więc pomyśleliśmy, że zaryzykujemy. Znamy naszą publiczność tu białostocką, wiemy, że cały czas jest coraz większe zainteresowanie mieszanymi sztukami walki. No i po prostu zaryzykowaliśmy troszeczkę. Jesteśmy zadowoleni z frekwencji, pomimo niedzieli, tak późnej pory frekwencja była bardzo dobra. Także myślę, że na Podlasiu przyjął się taki trend, że nieważne chyba jaki dzień, zawsze frekwencja jest. Wcześniej mieliśmy finał Ligi Mistrzów, mieliśmy K S W w tym samym terminie, mieliśmy też taką sytuację, że otwarcie klubu, otwarcie stadionu. No i to nie przeszkodziło nam, żeby te, zrobić fajny event i, i publiczność do nas licznie przybywała zawsze. To tyle.
Słuchaj, mówiłeś, że nie chcesz oceniać, nie lubisz oceniać własnych gal pod względem sportowym, natomiast chciałbym Cię trochę zapytać o te zestawienia, które dzisiaj miały miejsce, a zwłaszcza o tych, których nie było. Piotrek Kalenik, Krzysztof Kułak, no i przede wszystkim osoba Krzysztofa Kułaka, bo na tą walkę, że tak powiem, wszyscy liczyli, najbardziej chyba Miłosz Staśkiewicz. Dlaczego Krzysiek w końcu nie przyjechał? Co tam się stało, że zwakował ten pas?
Po prostu Krzysiek głównie jest zawodnikiem M M A. Miał propozycję z organizacji Celtic Gladiator, już od dawna o tym wiedzieliśmy, że będzie walczył po prostu w Ameryce. Niemniej jednak pierwotnie nasz termin gali był właśnie na inny dzień zaplanowany. Ta zmiana nastąpiła właśnie w ostatniej, że tak powiem, chwili. Tak jak wcześniej powiedziałem, trudno było tutaj znaleźć obiekt sportowy w tym dniu.
Też na pewno telewizja T V P zaproponowała nam inny termin. Byliśmy troszeczkę zniesmaczeni, troszeczkę pod ścianą. Są to tak jakby nasze wewnętrzne sprawy tutaj, że tak powiem, miejskie. Po prostu był to drugi termin. Krzysiek dowiedział się o tym i mówi, no szkoda, kurczę, szkoda, bo e, najpierw inny termin, teraz inny termin. Krzysiek wybrał e, oczywiście walkę M M A, jest dla niego ważniejsza, występ w Celtic Gladiator w U S A. E, no i tak po prostu się to ułożyło, tak? E, natomiast e, z Krzyśkiem Kułakiem bardzo dobrze współpracujemy. E, jak to się mówi, mamy też plany na przyszłość. E, Krzysiek jest takim człowiekiem, że zaskakuje, na plus oczywiście. I mówię, cały czas jesteśmy w kontakcie. Życzymy dla niego, że tak powiem, udanych startów. No wszystko jest okej.
Leszek, słuchaj, no przede wszystkim ważna sprawa. Zawodnicy ze wschodu, zawodnicy z Litwy. Były przypadki, że Polacy i to na mocnych galach z nimi przegrywali, żeby wspomnieć że Mindaugasa Verzbickasa, który w Fenie robił furorę, czy też Mariusz Bagdonas, który no, złamał karierę kilku zawodnikom. Tak. Nie bałeś się jednak, że podopieczni Mindaugasa Smirnowasa, którzy tu przyjechali, mogą się okazać czarnymi koniami, bo co by nie powiedzieć, ale walczyć potrafią.
Tak, poziom litewskiego M M A jest coraz większy. To już nie te lata, że Litwini uczyli się od nas, od, od, od innych, od innych po prostu um, państw, które już dawno robią M M A. No wiadomo, po-, Polska, Polska ma bardzo dobrych zawodników, wielu zawodników, na Litwie może tylu nie ma, ale ten poziom o wiele bardziej w ostatnich dwóch latach podwyższył się, to i widać na tutaj naszych eventach. Dzisiaj też bardzo dobre walki Litwinów. Także powiem szczerze, że no tu też decyduje odległość, tak, bo nasza federacja to nie jest tylko federacja działająca w Polsce. Mamy po prostu takie dobro sąsiedzkie tutaj, że tak powiem, kontakty, układy z Federacją Litewską, Litewską Federacją M M A, Klub Pantera, ale też nie tylko, bo przyjeżdżają zawodnicy i z Kłajpedy, i z Kowna. Także tutaj z Litwinami cały czas są te takie potyczki. Od czasu do czasu zapraszamy tutaj po sąsiedzku też Białorusinów, tym, że, z tym, że na Białorusi M M A no to jeszcze troszeczkę, no, że tak powiem.
Ale Artiom Woskobojnikow jak przyjeżdżał, to bił niestety naszych z Patrykiem Bolarskim Besztą na czele.
Tak, tak, Artiom Woskobornikow, niezwyciężony w Polsce, sporty stójkowe, jak najbardziej. Powiem szczerze, że Wysoko, może czasami nawet wyżej niż polskie sporty stójkowe, chociaż tu może się narażę, bo jak jeżeli mamy wszystkie sporty walki wymieniać, karate, tak, no boks, wiadomo, jakieś tam tradycje tu na Podlasiu, czy też ostatnio brazylijskie jiu-jitsu, czy też coraz lepiej, medale też zdobywają tutaj nasi zawodnicy. Także muszę powiedzieć, że Białorusini na pewno w stójce tak, w M M A jeszcze niekoniecznie, ale nie tylko tutaj na dobrosąsiedzkich, tutaj na dobrosąsiedzkiej współpracy się opierają nasze te eventy i kontakty. Dzisiaj byli zawodnicy z Czech, tak, także tutaj Dawid Martynik pokazał bardzo dobre M M A, także no, cieszymy się, że ludzie z różnych stron Polski, też z Europy są zainteresowani startami w naszej federacji lokalnej, ale zawsze podkreślamy, że Unia Sportów Walki M International, tak? Teraz w Stanach Zjednoczonych została w tamtym roku założona federacja o tej samej nazwie, Unia Sportów Walki M International. Założył ją prezes Mariusz Gandhi, który na co dzień mieszka i pracuje w Ameryce. Nasz prezes oczywiście. Także nie, wie, nie, nie mamy takich jakichś wielkich planów, ale liczymy, że powolutku, powolutku tam są jakieś też przygotowania. Zresztą Krzysiek Kułak jeździł w Cage Warriors, występował tam w jednym z kasyn. Właśnie tu prezes Mariusz Gandhi z Unii Sportów Walki M załatwił mu, że tak powiem, te, ten występ. Także tu Podlasie, Białoruś, Litwa, ale też jakaś tam furtka powoli Ameryka. Mamy tutaj menedżerskie jakieś plany związane z zawodnikami z Polski, bo jest szansa pokazywania się tam na galach w U S A. Kontrakty też są bardzo dobre, bo tylko na rok czasu mogą podpisać zawodnicy na cztery walki w roku. Wiadomo, że większość federacji polskich czy europejskich podpisuje dłuższe kontrakty, bardziej zobowiązujące zawodników, natomiast tu jest tak jakby na razie wszystko fajnie to wszystko wygląda. No i tyle. No. Parę nazwisk naprawdę tu ciekawych przyjeżdżało do Białegostoku i liczę, że po tej gali nastąpi jakiś tam mały przełom, tak, bo pozyskujemy coraz to bardziej wartościowych sponsorów. Też województwo jest zainteresowane promowaniem Podlasia na takich imprezach, także myślę, że optymistycznie trzeba myśleć o przyszłości, ale ostrożnie oczywiście.
Słuchaj, ostrożnie, optymistycznie, ale też konferencja prasowa, na której zdradziłeś, że są duże plany z promotorem litewskim. Chodzi tutaj o właśnie klub M M A Pantera Federację, czy jest ktoś inny, kto organizuje galę, bo nie ukrywajmy, Litwa, M M A, kickboxing kojarzy się z Donatasem Simonaitisem i King of Kings.
Ja może tak, e, najrozsądniej będzie w tej chwili powiedzieć, że e, musimy zaczekać z oficjalną, że tak powiem, e, z oficjalną wiadomością, newsem co do tego. Myślę, że przełom, e, przełom roku, czyli pod koniec grudnia podamy jakiś termin.
Więc czekamy na termin, czekamy na kolejną galę M M A Cup i zapraszamy oczywiście do Białegostoku wszystkich sympatyków sportu walki. Lech Gorczak, promotor, w tej chwili już chyba jedyny promotor M M A na Podlasiu. Dziękuję bardzo.
No jeszcze wytrwał. Zobaczymy na jak długo. Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.